No, opowiadaj. Twoje kury,
Moje kury znosiły jajka. I po prostu było tak, że ja brałem od innych gospodarzy i robiłem testy między swoimi jajkami, tymi kurami moimi, co one chodzą cały dzień, biegają, wiesz, jako na trawie, na tym, na tym. Wiesz, mają ino pszenicę i kukurydzę i, i kokoszkę i nic więcej. A na tych jajkach, co na przykład mają od gospodarzy, których odkupywał. I była różnica na żółtku, czy na białku, na żółtku była różnica, bo jedne były po prostu bladsze niż moje, albo były bardziej czerwone niż moje. Oni dodawają barwników do jajek. I o to mi chodzi. Ja chcę właśnie zobaczyć między moim jajkiem a twoim jajkiem, jak to wygląda. Bo te czerwone cztery są twoje, a cztery, cztery białe są moje.
które są większe?
Moje.
No, widać nawet, że wielkość jest, różnica wielkości jest znacząca. Kolor jajek po ugotowaniu jest bardzo podobny. Nie widać chyba jakiejś większy, większej różnicy. No, powiem Ci nawet, Tomek, że chyba twoje są nawet bardziej żółte, żółtka. Jak otworzysz swoje, to mi pokaż, jak tam twoje.
Twoje, te co teraz przykrajam. Wygląda to tak. A to będzie moje i wygląda to tak.
Czyli to jest od białego Saibaby, a to jest od twoje, Tomka, z Tomka Gospodarstwa.
Różnica. Tak. Moje. Nasze. Tak. I zobacz, jaka jest różnica między tymi jajkami.
Jest ogromna różnica, jeżeli chodzi o żółtko. A teraz zaraz przetestujemy konsystencję.
No.
Także proszę, smacznego i jemy, i testujemy. I zaraz będziemy swoje wnioski dawać w opisie filmu.
Po prostu ja... Nie można dawać tym kurom to, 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 ale... Ja uważam, że nawet jeżeli by mieli mnóstwo witamin tych innych rzeczy,
I nawet... Yy... Mhm.
to i tak te jajka nie, nie będą ciemniejsze u niego.
Mhm. A w ogóle zobacz, że yy, białko jest inne, nie?
Bo...
Po ugotowaniu, że tutaj yy, szybciej jakby schodziło, łatwiej to yy, skorupka schodziła z tego jajka, a tutaj inne, nie? Inaczej jakby.
No bo inaczej, no.
No, mówimy o tych różnicach, nie? Dobra, no to testujemy.
Chodzi o to, że ja mam czterdzieści, sześćdziesiąt na przykład kur i ja je żywię ino tyle, te sześćdziesiąt, a on żywi dwie kury jako hodowla. Rozumiesz?
Tak, bardziej. Mhm. Ty je bardziej tu obierkami, jakimiś takimi zdrowymi rzeczami.
Tak. A on po prostu ino ciepie im to, co ma.
I teraz ja powiem swoją opinię. E, jajko Białego Saibaby e, no, jest takim standardowym jajkiem dla mnie. Natomiast jajko Tomka tutaj w gospodarstwie, gdzie znajduje się czterdzieści kur, obecnie trzydzieści, e, smakuje mi o wiele, wiele lepiej.
Tak.
Żółtko jest takie soczyste, słodziutkie, ma lepszą konsystencję. Może tą konsystencję jeszcze, o, pokażemy. Mm. No tutaj, Białego Saibaby, no rozwala się szybciej chyba taka, no. Bardziej suche, bardziej kruche jest, tak.
Bardziej kruche jest. Suche.
No i takie nasze testy, takie nasze tutaj właśnie obserwacje. No, pozdrawiamy wszystkich i życzymy Wam dobrego jajkowania. Smacznego.